Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy przy poniedziałku. Bardzo miło, że wpadłeś. Piąteczka przybijana na dzień dobry i wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Słuchajcie, mamy dzisiaj cztery kupony do obgadania, stricte na dzisiaj, ale przede wszystkim dniem, jakby tematem dnia dzisiejszego są tasiemki. Tasiemki od Marcina, które zaraz zobaczycie. Na początek chciałbym też powiedzieć, że Betfan rozdaje wam czterysta złotych. Można zgarnąć od Betfana dodatkowe czterysta złotych na grę, jeżeli tylko ktoś chce i jeżeli ktoś z was nie ma konta na Betfanie przed europejskimi pucharami. Wydaje się, że dobra opcja, takie dodatkowe czterysta złotych na kupony. No dlaczego by nie? Do kuponów przejdę zaraz, zacznę od promocji powitalnej w Betfanie i lecimy do tematów. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Betfana, jest to promocja dla każdego nowego gracza, nie? Żeby była jasność. Bukmacherzy akurat mamy taki moment na rynku, że raczej promocje dla nowych graczy dają, takie mocniejsze. Jeżeli chciałby ktoś skorzystać, konieczne jest założenie konta w Betfan, słuchaj mnie uważnie, z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Klikasz sobie w ten link, jeżeli jesteś zainteresowany i zaczyna się proces zakładania konta. W trakcie zakładania konta, jak zawsze, akceptacja zgód marketingowych. Warto zweryfikować sobie konto gracza, bo przez bank to zajmuje dosłownie może minutę, ale tak jak teraz dokładnie widzisz, masz na to generalnie trzydzieści dni, możesz trzydzieści dni jechać na koncie tymczasowym. I jak sobie konto założyłeś, to jesteś zapisany do promocji powitalnej od Betfana. Tak, to tyle. Jeżeli chodzi o promocję powitalną, to Betfan, słuchajcie, daje dwieście procent od pierwszego depozytu do dwustu złotych. Jeżeli chcesz płacić pięćdziesiąt złotych, spoko, możesz płacić pięćdziesiąt złotych, dostajesz dwieście procent od pięciu dyszek. Chcesz płacić stówkę? Spoko, możesz płacić stówkę. Maksymalnie, żeby maksa wykorzystać, wykorzystać tą promocję, no to trzeba płacić dwieście złotych. Jak wpłacisz sobie dwieście złotych na pierwszym depozycie w całości, to łącznie będziesz miał na grę sześć stów, bo Betfan da ci od siebie w bonusie czterysta złotych. Żeby zagrać sobie za ten bonus, trzeba oczywiście zagrać za swoje środki rzeczywiste, czyli jak będziesz miał rozliczone kupony, które zagrasz za tą kasę, którą wpłaciłeś, od razu możesz grać za bonus. Tak jak teraz widzisz, on nie jest jakoś dłużej blokowany i generalnie to jest bardzo dobre. No najistotniejsza sprawa to jest taka sprawa, że po prostu dwieście procent dostajesz od pierwszego depozytu i to jest zdaniem wielu promocja fajna, bo wpłacasz niby te dwie stówki, ale łącznie w maksie, jeżeli chcesz maksa promocji wykorzystać, no na grę masz stówek sześć. Przed eure-, euro-, europejskimi pucharami, jeżeli ktoś by chciał sobie skorzystać, to jak najbardziej można. Promocja dostępna w Betfanie dla każdego, kto założy sobie konto, tak jak mówiłem, z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Samo założenie konta, to potwierdzenie, weryfikacja konta, jak ktoś robi od razu, no z pięć, może osiem minut to maksymalnie ci zajmie. Także jeżeli ktoś by chciał, to powodzenia z kuponami na nowym koncie gracza Betfan. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem i lecę dalej. Słuchajcie, dzisiaj mamy konkurs tylko YouTube'owy, bez konkursu na fejsie.
Ale jak już pewnie stali bywalcy wiedzą, zrobimy konkurs na Superbecie, bo Betfan ma maile, a YouTube blokuje komentarze z mailami, więc standardowe dwadzieścia P L N-ów do zgarnięcia dla Was. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć, zasubskrybować kanał Obstawiamy trzeba koniecznie. Bez subskrypcji ciężki temat. Łapę w górę fajnie by było, jakbyś zostawił, dziękuję bardzo. I w komentarzu odpowiecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Gil Vicente i Porto. Dopiszecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do dwudziestej pierwszej piętnaście. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Superbet nie biorą udziału w zajęciu, czyli standard. Komentarze do waszej dyspozycji, a ja przechodzę do kuponów. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to oferta jest taka nie najlepsza, ale mimo wszystko uzbierały się cztery debiuty i to takie całkiem ciekawe ci powiem. I na koniec przejdziemy do tych tasiemek. Zaczynamy od propozycji Arka. Tutaj mamy po prostu pięćset złotych na dwa tysiące sześćdziesiąt sześć, czyli generalnie dosyć e, sympatyczny nam się kurs z tego uklepał. I mamy tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o spotkanie e, w lidze angielskiej, mamy spotkanie Leeds i Evertonu. No tutaj oczywiście trzeba powiedzieć, że mamy e, pierwszą kolejkę, więc ciężko dużo powiedzieć odnośnie tego meczu. Tutaj mamy po prostu za-, zaproponowa-, zaproponowany zakład na to, że, e, że obie drużyny strzelą gola, więc tak trochę na czutkę, czekajcie, bo muszę sobie dodać tutaj jeszcze Fortunę Düsseldorf, bo nie mam ich dodanych, a Düsseldorf z Mainz gra, nie, Düsseldorf gra na wyjeździe z tym Schweinfurtem jakimś. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o tą ligę angielską, to mamy B T T S a, czyli wydaje mi się, że po prostu na czutkę łapany bet, że obie ekipy strzelą e, gola. W ogóle trzeba powiedzieć, że na tym kuponie naprawdę fajne kursy są złapane. Do tego mamy overa dwóch i pół goli w meczu Kasimpasy i Trabzonsporu. To jest oczywiście Liga Turecka. To jest, słuchajcie, mili państwo, kolejka numer dwa dla Kasimpasy i dla Trabzonsporu. Jeżeli chodzi o Kasimpasę, to w pierwszym meczu był overek, przegrali dwa do jednego z Antalyasporem. Trabzonspor E, dosyć underowy pierwszy mecz, bo wygrali tylko jeden do zera z tym Kocaelisporem, to Beniaminek jest w ogóle i tylko jeden do zera na własnym terenie. Tutaj mamy propozycję też overa dwóch i pół goli. Do tego mamy dos-, doklejony jeszcze ten Düsseldorf, o którym przed chwilą mówiłem. To jest w ogóle Puchar Niemiec i to taka wczesna runda, bo to jest jedna trzydziesta druga finału. No generalnie ekipa tego Schweinfurta to jest trzecia liga niemiecka, nie? Jeżeli chodzi o Fortunę Düsseldorf, to jest ekipa grająca na zapleczu Bundesligi, czyli druga Bundesliga. No ekipa z aspiracjami na pewno, żeby grać na najwyższym szczeblu rozgrywkowym, nie? Tutaj w jednej trzydziestej drugiej mają po prostu swoje spotkanie wygrać, więc poniedziałkowy trebel na dzień dobry. Mamy pięćset złotych na dwa tysiące sześćdziesiąt sześć. Idziemy dalej. Dalej mamy kupon od Michała. Wiecie, co to jest robione, nie? Idealnie wjeżdżane pod dodatkowy podatek poniżej dwa dwa osiem zero P L N-ów, bo mamy dziewięćset pięćdziesiąt pięć, stawkę fajnie wyliczoną, dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt trzy złote tutaj do wygrania i mamy ciekawą sklejkę. Dwa mecze, trzy typy. Jeżeli chodzi o spotkanie Elche i Betisu, no to oczywiście to jest dla tych ekip pierwsza kolejka w tym sezonie La Liga. Warto powiedzieć oczywiście też to, że Elche w poprzednim sezonie grało poziom rozgrywkowy niżej, nie? Bo oni byli w drugiej La Lidze, teraz to jest Beniaminek, jeżeli chodzi o ten sezon. Tutaj mamy zaproponowane rzuty rożne Betisu. Z racji tego, powiem wam szczerze, że, że dosyć niska linia. Jakby mnie ktoś w ciemno spytał, jaka jest fajna linia na rożne Betisu, no to od cztery i pół bym raczej zaczynał. Tutaj mamy over trzy i pół rogali samego Betisu. No i mamy Porto. Porto, które bardzo fajnie zaczęło rozgrywki Ligi Portugalskiej, bo oni w pierwszej kolejce kilka dni temu Wygrali pewnie z Guimarães trzy do zera i to tak bez żadnego problemu. Gil Vicente, Gil Vicente natomiast Nacional dwa do zera ograł, więc mamy w drugiej kolejce starcie ekip, które swoje pierwsze spotkania wygrały. Tutaj mimo wszystko mamy zakład na to, że Porto strzeli minimum dwa gole, w pierwszym meczu strzelili trzy gole i że zobaczymy gola w pierwszej połowie. Jeżeli chodzi o mecz Porto z Guimarães w pierwszej kolejce, no to tam w pierwszej, właśnie w pierwszej kolejce były dwa gole do przerwy, a jeżeli chodzi o to spotkanie w pierwszej kolejce Gil Vicente, też dwa gole do przerwy były, więc tutaj jest trzymanie kciuków pewnie za podtrzymanie tendencji, no i do tego oczywiście Porto musi załadować, tak jak widzicie, minimum dwa trafienia. dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt trzy może z tego wrócić. Idziemy dalej, a dalej jest grube granie, bo mamy dwa tysiące złotych na dubelku od Bartka. Mecze, które już dzisiaj omawialiśmy, bo tak jak mówiłem, oferta piłkarska to jest taka dzisiaj średniawa. Mamy po prostu zwycięstwo Porto. Oni, powiem wam szczerze, dobrze wyglądali w tym pierwszym meczu. Naprawdę Porto wyglądało dobrze w tym pierwszym meczu. E, grali ofensywnie, cały czas praktycznie napierali na przeciwnika. No spokojnie wygrali ten mecz przede wszystkim trzy do zera, więc tutaj jest po prostu czyste zwycięstwo. Bez kombinacji pod faworyta i mamy też moim zdaniem bet pod faworyta, bo moim zdaniem Betis z tym Elche będzie faworytem. Kursy na to aż tak bardzo nie wskazują, bo mamy dwa dwadzieścia do trzy czterdzieści w stronę Betisu, więc mimo wszystko kursowo faworytem są, ale i tak dwa dwadzieścia to jest duży kurs jak na Betis, nie? Moim zdaniem z takim Elche. Tutaj mamy zakład na to, że Betis po prostu meczu nie przegra i minimum dwa gole strzelone przez obojętnie kogo musimy w meczu obejrzeć, czyli na przykład jeden do jednego, nie? jeden do jednego i taki becik siada. E, mocno grany dubelek, szkoda, że bez rozbicia, dwa tysiące złotych na e, cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt dwa od Bartka i jeszcze jeden kupon na dzisiaj, stricte na dzisiejsze mecze, mamy kupon od Dariusza, słuchajcie. Tutaj mamy kafla na troszkę powyżej podwojenia, bo dwa tysiące dwieście osiem może z tego wrócić. Mecze się powtarzają, rzuty rożne, ogólnie linia meczowa w spotkaniu Elche i Betisu. Tu wiadomo, że za dużo nie powiemy, bo mamy pierwsze mecze tych ekip w tym sezonie La Liga, więc wydaje mi się, że mimo wszystko troszkę wróżenie z fusów i bet łapany na czutkę typerską. I mamy do tego overa półtora gola. Tu mi się podoba, bo jest dosyć niska linia na te rzuty różne, rzuty rożne, nie? Over półtora gola w tej pierwszej kolejce dla Leeds i Evertonu, czyli ogólnie w meczu minimum dwa gole musimy obejrzeć i ogólnie w meczu minimum osiem rogali nabitych przez obojętnie kogo musimy obejrzeć, czyli, czyli taka overowa sklejka pod gole i pod rzuty rożne, tysiąc złotych na dwa tysiące dwieście osiem. Zanim przejdę do tych tasiemek, słuchajcie, chciałbym zaprosić na naszą stronę, in, i, stronę internetową obstawiamy kropka info, no i oczywiście przede wszystkim na typera. Jak sobie wejdziesz na naszą główną stronę i klikniesz sobie w ten kafelek zostań typerem miesiąca, no to ci powiem, chłopie, stoją przed, przed, stoją przed tobą otworem, stoją otworem przed tobą typy. Codzienne typy z argumentacją, z jakimś tam lekkim uzasadnieniem, od kilkunastu do kilkudziesięciu, może nawet kilkuset typów dziennie.
I można sobie złapać z tego inspirację. Mamy tutaj pojedynek generalnie yy, o tysiąc pięćset złotych z puli nagród, bo tysiąc pięćset złotych rozdajemy w tej edycji Ligi Typera, ale tak jak widzisz, tak jak Ci teraz przewijam te typy, jest naprawdę tego sporo. Jeżeli ktoś szuka inspiracji na kupony, zdecydowanie zachęcam do zerknięcia. Link do strony masz w opisie pod tym filmem i na sto procent to znajdziesz. Serdecznie zapraszam. Słuchajcie, teraz mamy taki temat, że mamy dwie taśmy, nie? Mamy dwie taśmy od Marcina. Jedna z tych tasiemek zaczyna się od wtorku, z tego co widzę, a druga z tych tasiemek zaczyna się już od dnia dzisiejszego. Przegadamy sobie te tasiemki, bo to są takie tasiemki, tak jak mówiłem, od Marcina, które, no patrząc na kwotę, która jest do wygrania i patrząc na kwotę, która jest wsadzona, no to to są taśmy gigantyczne, nie? Taśmy gigantyczne, słuchajcie. Zaczynamy od tej tasiemki, która już rozpoczyna e, jakby walkę o zieleń dnia dzisiejszego. Elche Betis. Over siedem i pół rzutów rożnych po kursie jeden trzydzieści trzy na czutkę. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to jest jeden typ, to nam otwiera tą taśmę. I teraz tak, z wtorku mamy over dwóch i pół goli w meczu Znicza i Wisły Kraków. No tutaj wiadomo, Wisła Kraków w tym sezonie jest giga overowa, więc yy, szczerze mówiąc zdziwiłbym się, gdyby w kolejnym meczu, oni chyba w każdym meczu do tej pory kręcili overa dwóch i pół goli i to często są takie mecze, że sami tego overa dwóch i pół goli pokrywają, nie? I teraz z wtorku zaczyna się ciekawie, bo mamy Ligę Mistrzów, mamy zakład na to, że Crvena Zvezda, znana wszystkim tutaj, bo grali z Lechem chwilę temu, strzeli na własnym terenie z Pafosem, który wyeliminował w poprzedniej rundzie kwalifikacyjnej Dynamo Kijów. Mają strzelić na własnym terenie dwa gole. Dalej Celtic, to jeżeli chodzi o wtorek, to mamy wszystko zamknięte, nie? Środa, Celtic ma wygrać z handicapem z Kairatem Almaty, czyli zwycięstwo minimum dwoma golami. Handicap zero do jednego oznacza, że Celtic musi minimum dwoma golami całe spotkanie wygrać. Przypominam, to są kwalifikacje do Ligi Mistrzów, nie? Ze środy tak samo Liga Mistrzów, Bazylea nie może przegrać na własnym terenie z Kopenhagą. Kopenhaga zagrała pierwszy mecz w poprzedniej rundzie bardzo słaby z Malmö. No ale w tym drugim meczu faktycznie poradzili sobie bez problemu, nie? Aż się zdziwiłem, że tak sobie poradzili. I jeżeli chodzi o środę, Bazylea nie może przegrać. No i oczywiście czwartek. Basaksehir, czyli mocna turecka ekipa, ma wygrać z tą rumuńską drużyną Krakoją po jeden siedemdziesiąt. Tutaj jest łapane to zwycięstwo. Po prostu na własnym terenie mają wygrać. No i z czwartku jeszcze mamy też czyste zwycięstwo Panathinaikosu na własnym terenie z Samsunsporem, czyli grecko-turecki pojedynek też po jeden siedemdziesiąt. I mamy tak, over dwa i pół goli lub B T T S z czwartku w meczu Slovana i Young Boysów, czyli albo jeden do jednego, albo trzy do zera, albo więcej goli. Jedno z dwóch musi tutaj być. Over dwa i pół goli albo B T T S. Mamy minimum dwa gole Jagiellonii. Bardzo dobry bet po jeden siedemdziesiąt jeden. Jagiellonia w tych pucharach pokazuje, że naprawdę trzeba się z nimi liczyć. W tych kwalifikacjach oczywiście jak na razie. Mamy minimum dwa gole Jagiellonii z z Tiraną i jeżeli chodzi o spotkanie Hiberniana i Legii, mamy patriotycznie podpórkę na Legię i over półtora gola po bardzo ciekawym kursie jeden dziewięćdziesiąt pięć. No ale zobaczcie, tutaj łączny kurs robi się dziewięćdziesiąt, nie? To jest naprawdę jak na tasiemkę kurs odpowiedni, można powiedzieć. sześćset pięćdziesiąt złotych jest, to, jest w to pakowane i to jest taśma, na którą jest włożone więcej kasy. sześćset pięćdziesiąt złotych na pięćdziesiąt trzy tysiące dwieście dwadzieścia sześć. Jest jeszcze druga taśma, nie? I druga taśma zaczyna się od wtorku i też jest mecz Znicza i Wisły Kraków. Tutaj jednak już czyste zwycięstwo Wisły Kraków. Ja już widzę te komentarze, nie? Że to jest ten sezon, że Wisła w tym sezonie już na pewno robi awans. Na razie na to, na to wszystko jakby wskazuje, bo grają wybitnie. Grają totalnie piłkarskie spektakle, nie? Tutaj czyste zwycięstwo. Mamy z wtorku e, Rangersów z podpórą i z podpórą i overem półtora gola, czyli Rangersi nie mogą z Brugią na własnym terenie przegrać i minimum dwa gole musimy zobaczyć. Fajny kurs jeden osiemdziesiąt pięć. Jest też B T T S albo over dwóch i pół goli w meczu Ferencvaroszu i Karabagu. Dalej, jeżeli chodzi o Crvenę, czyli generalnie jak Pafos wygra, na przykład dwa do jednego, to obie taśmy idą w kibel, bo doskonale widzicie, że obie taśmy są też skupione wokół Crveny. Over półtora gola Crveny, czyste zwycięstwo Crveny na tej drugiej taśmie. Jest w wtorku handicap minus jeden, czyli minus półtora na Real Madryt. To jest to samo co z Celticiem. Real musi wygrać z Osasuną e, jutro, we wtorek, minimum dwoma golami. dwa zero, pięć zero, trzy jeden, cztery jeden. Dwa gole przewagi na sam koniec meczu. Mamy ze środy czyste zwycięstwo Bodo. Bardzo ciekawy mecz w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów. Czyściocha mamy na Bodo ze Sturm Grazem po kursie jeden sześćdziesiąt na własnym terenie. No i mamy tak, o Jezus, Fenerbahce, Benfica. To jest w ogóle meczycho, nie? W kwalifikacjach do Ligi Mistrzów. Naprawdę giga meczycho. Minimum trzy gole w tym meczu, strzelane przez Marcina na tym kuponie. Minimum jeden gol Larnaki, cholernej Larnaki, która Legię nam wyeliminowała. Minimum jeden gol Larnaki w meczu wyjazdowym z Brann. To już jest oczywiście czwartek, czyli mamy taśmy poklejone jedną na cztery dni, drugą na trzy dni, nie? Do tego mamy czyste zwycięstwo Jagiellonii, bardzo mi się to podoba, i czyste zwycięstwo Rakowa. Raków gra z Ardą, naprawdę powinni sobie bez problemu poradzić. Tak samo wydaje mi się, że Jagiellonia powinna sobie z tą Tiraną dobrą zaliczkę zrobić. I tutaj, tak jak mówiłem, jest wsadzane mniej, bo jest wsadzane dwieście pięćdziesiąt, ale kurs jest zdecydowanie wyższy. Tam na poprzedniej taśmie był dziewięćdziesiąt, tutaj aż sto trzydzieści dziewięć, więc jeżeli chodzi o ten kupon, mamy dwieście pięćdziesiąt wsadzone. Emocje na tej, na tej taśmie są od dnia jutrzejszego. trzydzieści cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt cztery może wrócić. Jeżeli chodzi o kupony na dzisiejszym filmie, to było na tyle. Przypominam Ci, bo może chciałbyś cztery stówy na grę, na europejskie puchary. No Betfan rozdaje cztery stówy. Jeżeli nie masz konta w Betfanie, jest to całkowicie legalnie działający w Polsce bukmacher. Możesz sobie założyć konto właśnie w Betfan z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta akceptujesz zgody marketingowe. Warto zrobić sobie weryfikację konta gracza, chociaż masz na to trzydzieści dni generalnie i już. Betfan da Ci dwieście procent od Twojego pierwszego depozytu. Do dwustu złotych, od pięćdziesięciu. Czyli wpłacić trzeba minimum pięćdziesiąt złotych, maksymalnie dwieście, żeby się do tego załapać. Tłumaczę na przykładzie osoby, która chce wszystko zgarnąć. Można oczywiście, tak jak mówię, od pięćdziesięciu do dwustu. Żeby zgarnąć maksa, po założeniu konta wpłacasz sobie dwieście złotych i nagle magicznie masz na grę złotych sześćset, bo dostajesz dwieście procent, czyli czterysta w bonusie od Betfana. I żeby za ten bonus sobie zagrać, tak jak teraz doskonale widzisz, trzeba zagrać po prostu najpierw za te pieniądze, które wpłaciłeś. Jeżeli będziesz miał rozliczone kupony już za te pieniądze, które wpłaciłeś, od razu możesz grać za bonus. On nie jest dłużej blokowany. Więc w skrócie, jeżeli ktoś chce dodatkowe czterysta złotych na grę, można od Betfana otrzymać. dwieście złotych wpłata, czterysta złotych w bonusie od Betfana i można się bawić. Jeżeli ktoś by chciał korzystać, pierwszy komentarz pod tym filmem, tam Was odsyłam. Za oglądanie do samego końca dziękuję, typerską piątkę zbijam, pozdro siema, elo! No i nara!